Hejka, tutaj cookiemint i witam Was w pierwszej części First Looka z dodatku do The Sims 4 pod tytułem Witaj w pracy. Zapraszam do oglądania.
Okej, mam już przygotowanych tutaj simów. Zrobiłam ich na wzór mojej rodziny. Stąd imiona Karolina, Jakub, Oliwka i Michałek. Może zacznijmy od włosów dla simek, bo akurat ta ma włosy z modów. Krótkie. Dlaczego się nie świeci? Może przefiltruję.
A ja nie mody.
Pakiety, dodatki, witaj w pracy. O, jednak są. To jest taka jedna krótka. Są trzy. To jest krócej przycięta po bokach i taki jakby koczek. Ładny. Może go kiedyś wykorzystam. Ze średnich mamy takie. Takie z tyłu upięte i takie afro. Fajnie, że dodali coś dla czarnoskórych simek. I mamy jeszcze długie. Taki kucyk, kitka. Taki jakby kitek, ale nie do końca zrobiony. Wiecie, że część włosów jest jeszcze tam w środku. I taka bujna fryzura. <laughs> Chyba bardziej do spania, wiecie, jak ktoś wstanie i ma takie wielkie, rozczochrane włosy. Dobra, ale dam jej chyba takie. Zmienię kolor. Okej, dam jej taki kolorek, taki jasny brąz. Teraz zobaczmy, czy są nowe makijaże. Są. Są nowe oczy. O! To są te makijaże, słuchajcie, dla kosmitów, bo w tym dodatku dochodzi nowa planeta i kosmici. Wow. Albo dla kosmitów, albo na jakiś, wiecie, wybieg mody, czy coś. Tutaj takie są. <laughs> Taki makijaż, że aż prawie pod włosy wchodzi. Dobra.
Wow. Okej.
O, tutaj to jest nawet spoko, tylko wiecie, no nie na co dzień. I ostatnie chyba już. A, jeszcze są. Tutaj też bym nie dała na co dzień, w ogóle większości z tych bym nie dała, ale wiecie. Ciekawe, spoko. Okej, jak widzicie, wszystkie tu mamy różne kolory, ale tego jest tak dużo, że chyba to by mi zajęło z parę godzin. I to są już wszystkie. Teraz eyelinery. Tylko czekajcie, muszę jej dać jakieś oczka normalne. Chodzi mi o oczka, wiecie, w stylu, że makijaż. Postaram się jej dać coś w dodatku, ale no ciężko jest z takimi kosmicznymi <laughs> rzeczami dać simce na co dzień. No ludzie, no ja nie mogę. Wiecie co? Tutaj chyba jej dam po prostu albo wcale nie dam jej makijażu oczu, albo Nie no, chyba po prostu zostawię bez powiek pomalowanych. Teraz jej muszę zmienić eyeliner. Wow. Nie no, niestety <laughs> bez takich makijażów to jej zostawię tak, jak miała. Bez tego eyelinerka muszę przycofać, bo już sama nie wiem. Dobra. I teraz usuniemy makijaż z oczu. Teraz policzki. Też właśnie takie, wiecie, w kosmicznych kolorach. Chociaż z drugiej strony różowy, trochę mocny. <laughs> O, ciekawe jakby wyglądał w białym. Okej, i tutaj są te wzorki takie. Tutaj jest taka kreska jakby, która się rozmazuje. I kolejne wzorki. Teraz wargi. Takie jakby na część ust. Kolejne tylko na część. Te są nawet spoko, ale czy są jakieś normalne kolory? Ścinka. O, fioletowy. Tutaj jest takie ombre. Spoko, chyba bym komuś mogła dać na imprezę, ale wiecie, takim komuś mega szalonemu. I tutaj te są spoko. Chyba je zostawię, tylko tak się dziwnie jakoś błyszczą. I usunę jej te kosmiczne <laughs> wzorki na policzkach. No ale wiecie, chcę, żeby miała coś z makijażu. Tylko to jest normalnie z kosmosu. Nie no, zostawię jej chyba te różowe. A to jest bardziej fioletowe. Nie, to jest fioletowe. No zostawię jej chyba tak, no. <laughs> Wiem, to się jakoś tak metalicznie troszeczkę jakby odbije. Takie ma białe plamki. No ale trudno. Dodatki. Kolczyki są? Kolczyków nie ma. O, szkoda. Okulary są? Nie, nie ma, bo się nawet nie świecą. O, jakiś naszyjnik. Słabo go widać na tej bluzce, więc poczekajcie chwilkę. No niestety, będziesz musiała bez bluzki się pokazywać. Ale tutaj ma taką dłuższą podkoszulkę jakby. Znaczy dłuższy top albo stanik. Taki ze słonikiem. I jeszcze... O, ja kliknij się. Z takimi kuleczkami na rzemyczku. Spoko, ładne są. O, ten ładnie wygląda.
O, i jeszcze tutaj tak jakby dwa, ale wiecie, połączone ze sobą z tyłu. Też śliczne. O, jakie ładne. To jej chyba zostawię. O nie, plombobik! Plombobik. Taki będziesz miała, na takim rzemyczku. I tutaj jakiś złoty. Jakiś złoty z takimi kuleczkami. Ale też jest ładne. To wszystko tak. Zostawię chyba ten. Tylko, może niebieski. Albo tradycyjny zielony. <laughs> Okej, teraz przejdźmy do bluzek. Mamy nowe kurtki. Spoko.
I tylko tyle?
A, no jedna kurtka. O, bluzeczka, ale jest ładna. Też tylko jedna. <laughs> I sweterki. Taki z bałwankiem. Taki z taką narzutką jakby. Ale marynarką. Z reniferkiem słodziusi, ale...
To już niestety nie te czasy, Wielkanoc się zbliża.
<laughs> Okej. Teraz bez rękawniki. Jest to śliczna bluzeczka, zobaczcie. Ona tutaj ma takie ombre. O, i z tyłu ma taki kolorowy <laughs> stanik. Ale fajne, no ja jej to zostawię. Tylko, ojej, ona ma kolczyki z modów. Nie, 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 nie. Bez modów. <laughs> I teraz, a jeszcze coś w bluzkach się świeci. Zapinane na guziki. O, czekajcie, bo te spodnie nie pasują. Taka, wiecie, jakby do pracy, do biura. I to spotkajmy się, to nie. Bluzy. O, taka krótsza, ładna jest. O, śliczna. Albo czarna też będzie ładna. Nie no, ekstra. I marynarki. Taka też bardziej mi się zdaje do biura. Ale wiecie, tutaj będzie kariery, są 3 nowe kariery i można prowadzić swój własny biznes. Ale ja jej zostawię tą naszą ładną bluzeczkę. O, tak będzie ładnie wyglądać. Wiem, że teraz jest zima, ale wiecie, w Simsach to wszystko jest <laughs> możliwe. Na przykład w Wierzbowej Zatoczce i w ogóle wszędzie jest wiecznie lato albo wiosna. Chyba że sobie ktoś wgra mody, to wtedy wiecie. I na całe ciało jeszcze. Kombinezony. Ale wielki dekolt. <laughs> Komplety. O, wiecie, może też jakieś do sklepu albo do biura troszeczkę. Tylko jej nie pasują te trampki. I fartuchy, tego chyba nie było, tak mi się zdaje. O, i też mi się zdaje, że właśnie do jakiejś pracownicy w sklepie albo coś. Więc już jej damy tą bluzeczkę, zostawimy jej. O, i teraz spodenki. Są nowe takie spodnie.
O. I to wszystko z takich normalnych. A jeszcze tutaj shorty. O, ładne. Na przykład sukienka. O. No może być. Okej. Ze spodni to tyle. I wiecie co? Chyba i zostawię tak. Tylko może wtedy zmienię jej ten kolor. Wiecie, musi być ładna. Okej, taki będzie miała. Teraz jeszcze butki, bo się świecą. Ojej, dlaczego to mi się jeszcze świeci? O, długie stroje. Taka sukienka, wiecie, ale kraina lodu troszeczkę. I ta, ona jest taka ładna, tak mi się zawsze podobała. O, ślicznie, chyba i tak dam na oficjalny. Ale wiecie, to potem jej zmienię poza nagraniem. I teraz jej zostawiamy bluzeczkę. To była chyba ta. Mam nadzieję. Szarty z dodatku. Teraz buciki.
Dlaczego to mi się ciągle świeci coś, no? Wszystko zrobiłam.
Jakiś bug. O, teraz takie perełki. To jest spotkajmy się, to nie, nie, nie. O, leginsy. Takie żółte. O, takie wiecie, troszeczkę zimowe. I w serduszka. Są inne wzorki? Tak, jeszcze kropeczki i w ogóle. A co to jest? To są mody czy witaj w pracy, bo się nakłada jedno na drugie. Ciekawe. Załóżmy, że na przykład to jest witaj w pracy, ale jest tekstura z modów. Nie wiem. Ale tak czy siak nie będzie miała leginsów. Skarpetki. Takie podkolanówki. Właściwie to zakolanówki. Okej, ale nie, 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 dziękuję. I buciki. Buty na płaskim obcasie. Mamy dwa. Takie. I takie. O, to są spoko. Wysokie. Wow, bardziej takie na wyprawę do lasu albo nie wiem, dla jakichś gotów czy coś. Buty na koturnie. Takie. I to wszystko z bucików. Trampków nie dodali, więc dam jej o takie.
Jeżeli chcecie więcej takich filmików, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subka oraz miły komentarz. Pa, pa!